Witam w dzisiejszym filmie. Tak na początek mamy tutaj dwie uciekinierki, które noc spędziły na dworze. Nie wiem, gdzie były, bo przeglądałem wybieg. Stwierdziły jednak, że wolą spędzać dzień na dworze. No to niech sobie siedzą. Dzisiaj rozsypiemy kurom trochę na tą ziemię żwirek. Żeby sobie pozjadały, wiadomo, żwirek i kamyczki drobniejsze na ich żołądek są o wiele lepsze, a że tu jest trochę ziemia bardziej mniej kamykowata, to wsypiemy właśnie im żwireczek, żeby było im lepiej, czy też smaczniej i zdrowiej. <laughs> Tak to ujmę. To widzimy się za chwilę. Jak widzimy, nie ma go za dużo, to jest naprawdę trochę. Żeby miały, w szczególności, że ziemia teraz jest zamarznięta, to na pewno łatwiej będzie im się do tej ziemi dostać. Tu mamy resztki, to co one uwielbiają najbardziej. Otworzymy sobie je. Muszę właśnie zobaczyć, a dzisiaj nie zamarzło. I już cała ferajna i pierwsze co to warzywa. Ale to norma, więc niech spokojnie sobie zjedzą. O, moje młodziaki już coraz chętniej wychodzą, ale nie wszystkie oczywiście. O, tu też jest młodziak. A tak to one nie za bardzo, żeby na dwór, ale nie będę ich zmuszał. Może im faktycznie za zimno, to nie wychodzą. Tu mam jeszcze worek dla kur dekoracyjnych, ale to sobie wsypiemy, jak przejdę na drugą stronę, bo muszę przejść przez stodołę. O, drugi kogut też już wylazł. A tamten na pewno czeka na uspokojenie się sytuacji w kurniku. Dobra, to do zobaczenia. No to teraz wchodzimy do bandy dekoracyjnej. To trzeba uważać. No. Ach, bo wchodzą... Chyba za bardzo się do mnie przyzwyczaiły, bo wchodzą dosłownie pod nogi. Trzeba uważać. Ten już czeka, że coś dostanie. A, zapomniałem czegoś wziąć. Muszę wrócić. Uciekać ekipa. O. I ucieczka. I ucieczka.
I one tak właśnie robią, że nie pozwalają wejść do kurnika. Od razu myślą, że tu jedzenie będzie. Ale zaraz się uspokoję, bo ja je otworzę, więc one sobie wyjdą. Tu jak widać zostały praktycznie młodziaki. Ach, no wyjść tutaj tak jak one, to jest tragedia. W szczególności, że te białe silki naprawdę dosyć mocno pilnują. Widzimy, tu już ekipa, o, tu się dorwały. Ja im tu daję mniej papryki, bo one naprawdę tego nie jedzą. I później i tak przerzucam do tamtych kur. Tu mamy, o, żwirek. Też rozsypiemy w tym miejscu, gdzie one najczęściej ryją. Jedną ręką to mi tak trochę słabo wychodzi. Tu rozsypiemy. I zaraz wymyślimy sposób, żeby się bardziej zainteresowały. A najlepsze jest to, co lubią jeść, czyli ziarno. Ponieważ koty mi wczoraj wysypały worek. Tu mamy pszenżyto. Zmieniłem im z pszenicy na pszenżyto. Zobaczymy. Jest podobno mniej tłusta. Więc damy to tutaj na piasek. Tak jak zawsze rozsypuję. I one se z piaseczkiem zjedzą. Więc myślę, że będzie ok. Tu teraz damy tym krowom, jak ja to mówię. Nasypiemy. Niech se jedzą. To wszystko dla ich kondycji. Jeszcze dzisiaj dostaną popiół. Daję im tak popiół raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie, zależy. I niedużo, to też nie jest dużo i to jest typowo popiół z drzewa. I węgiel drzewny, powiedzmy.
Dobra. Ekipa tutaj nakarmiona. One się zaraz tym zainteresują. I to tyle w dzisiejszym filmie. Oto mamy naszego kolegę bez ogona. <laughs> Najśmieszniejszego koguta, ale jest wszystko w porządku, nic mu nie jest, więc nie ma co się martwić. Trzeba przynieść też kaczkom wody do stawiku, bo im zamarzła. I to tyle. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji, komentowaniu, lajkowaniu. Każda opinia jest dobra, więc liczę na komentarze i rozmowy, bo zawsze warto wymienić się doświadczeniami. I miłej niedzieli Wam życzę. Trzymajcie się.